Program ten jest przeznaczony dla widzów pełnoletnich ze względu na sceny przemocy, wulgarny język, nieuzasadnione sceny nagości. To ostatnie to niekoniecznie, ale robię se margines. Czujcie się ostrzeżeni. Dobra, lecim z tematem. Witam bardzo serdecznie w drugiej części recenzji Galactic Odyssey Collection, Transformers War of Cybertron Trilogy, Earthrise, Ratchet i ta zielona Arcee. Generalnie będę mówił na nią zielona Arcee, bo de facto jest to zielona Arcee. Tak naprawdę ona była... Figurka ta pojawiła się w trzecim sezonie Transformers G jeden na planecie bodajże Paradron, gdzie Cyclonus i Scourge, chyba tak, albo Sweeps, wylądowali i ona podawała im Energon. I tylko w tym odcinku ją zauważyłem. Później już tej figurki raczej nigdzie nie spotkałem. Według oficjalnych informacji nazywa się ona Lifeline. No coś trzeba było wymyśleć. Natomiast czym jest ta figurka? Tak naprawdę ta figurka jest po prostu przemalowaną w stu procentach Arcee i była dostępna właśnie w pakiecie Galactic Odyssey Collection wraz z Ratchetem. W pudełku już pokazywałem w przypadku Ratcheta, co mogliśmy znaleźć. Mamy oczywiście takie bardzo fajny artwork. Może zaraz pokażę. Oj, się zamknęło. Takie bardzo fajna jakaś mapa galaktyki, która mi tam średnio przypadła do gustu. Oczywiście instrukcja. No i taka karta. Same pudełko ogólnie jest bardzo ładne, więc tutaj no, nie będę się czepiał. Podobają mi się te pudełka, zawsze to taka lekka odmiana. No i oczywiście instrukcja obsługi, jak to transformować w ogóle. Oczywiście po pierwszej Ratchet, po drugiej, o, tak jak wcześniej wspomniałem, Lifeline. Ale wymyślili! No normalnie musiał chyba cały dział marketingowy nad tym spędzić kupę czasu, z naciskiem na kupę. Ehm, instrukcja, no i oczywiście ta kartka taka, która do czego jest, szczerze mówiąc, nie mam zielonego pojęcia, nawet nie chce mi się tego czytać, więc zostawiam wam. Może komuś coś do czegoś się przyda ta informacja. W pudełku dostanie, dostaniemy oprócz figurki Ratcheta, którą już wcześniej pokazywałem. Osobiście kupiłem tak naprawdę ten zestaw tylko dla tamtej figurki. To myślałem, że może coś tam zrobią, ale już później nie miałem złudzeń, bo myślałem, że chociaż troszeczkę wprowadzą czegokolwiek, żeby ta figurka czymś się różniła. Ale jednak nie. Jedyną rzeczą, którą tutaj jest fajna, to mi się bardziej podobają te plastikowe dynksy. Moim zdaniem są troszeczkę fajniejsze. Przepraszam, jedną rzecz tylko zrobię, bo spróbuję może Poregulować oświetleniem. O, nie będzie tak migało. E, mam nadzieję, że to będzie dobrze widoczne. O, to są takie pistoleciki. I osobiście ten pistoleciki mi się e, z przeźroczystego plastiku podoba bardziej niż ten taki ze sm-, z takiego mdłego, jak u Arcee. No i oczywiście sama figurka. E, sama figurka, jak widzicie, wygląda nawet spoko. E, dajcie znać w komentarzach, czy takie oświetlenie jest lepsze, bo przynajmniej ekran nie miga. E, całkiem spoko. No nie będę ukrywał, że jest to po prostu skok Hasbro na kasę, bo wrzucili mi tą samą figurkę. Przydatna ona jest jak urząd prezydenta w Polsce. Totalnie niepotrzebna i generalnie wolałbym, żeby zamiast tej figurki na przykład dali figurkę, ee, powiedzmy, no nie wiem, Barricade już byłby lepszą figurką, jakąkolwiek inna, która mogłaby się tutaj e, pojawić w tym secie. Kółka kręcą się od spodu, to stuprocentowa Arcee. E, zielony tutaj, e, zielony kolorek, to jest plastik, to jest białe, to pomalowane rzeczy na zielonym plastiku. Tutaj też pomalowane na szaro. Ładnie widać wnętrze. Przeźroczysty plastik. No, jeden i ten sam rodzaj plastiku musieli użyć, więc tutaj dali bardziej taki przeźroczysty. Sama figurka, no jest to po prostu sama Arcee. Czy jest potrzebna, czy kupiłbym ją, jakby stała na pudełku? No zdecydowanie nie. Ale zobaczmy, czy faktycznie, czy czymś faktycznie się jeszcze różni oprócz pistoletu. Zerknijcie Państwo sami. Może tutaj specjalnie to zamontuję. O, i dam do kamery. Hmm. Zasadniczo różnica niewielka. Poza tym, że w różowej pomalowałem światła na niebiesko. Pod spodem ten sam bałagan. Różnica, że tej obciąłem pięty, a ta ma jeszcze oryginalne kapcie. Zadki tak samo niedopracowane. No i to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o te dwie, porównanie tych dwóch figurek. No dobra. To teraz przejdźmy sobie może do samej, porównajmy może jeszcze, przepraszam, może zanim jeszcze porównanie z innymi figurkami. Jak się prezentuje z całym oddziałem. Wielkościowo nie ma jakichś tutaj wielkich różnic, mi się wydaje. Łot to samo, co było.
Osobiście wygląda całkiem spoko, tylko problem polega na tym, że osobiście mam już Arcee, która była w serialu, więc jest ok. No, to jest generalnie jakby taki dodatek. Musiałem kupić ze względu na Ratcheta. Więc zobaczmy, czy ona w ogóle do czegoś się nadaje. Oczywiście zdejmiemy ten pistolet, przejdźmy do naszej transformacji, żeby porównać, czy faktycznie jest tak tragicznie, jakby się wydawało. E, zaczniemy najpierw od tego, co zazwyczaj, czyli od rozprostowania nóg. Te nogi trzeba rozprostować. I uwierzcie mi, że jak utniecie te pięty, e, nie wpłynie to jakoś drastycznie, tutaj gdzie są te dziury, nie wpłynie to drastycznie jakoś na stabilność tej figurki, a ułatwi transformację. Ja już próbowałem, sprawdzone, naprawdę fajnie działa. Jeżeli ktoś będzie chciał wiązać przyszłość z tą figurką, to czemu nie? No i tak wygląda. Teraz musimy odhaczyć całe to. I słowo daję, ta figurka ma taki rodzaj transformacji, że cieszę się, że po prostu robię, osobiście robię to z pojazdu na, na robota, wolę tak, niż z robota na pojazd. Niestety nerwowo nie wyrabiam przy tym. Plastik, tutaj przetransformujemy, to się odgina tutaj i zaginamy tu. Następne to tutaj też odginamy, zaginamy. Transformacja taka sama jak u Arcee. To zamykamy. I teraz teoretycznie powinienem sobie to, jak to odhaczyłem, tutaj odgiąłem w taki sposób, powinienem teraz odhaczyć to trochę do góry. To da nam więcej luzu, bo to jest na podwójnym takim zawiasie tutaj. W, nie wiem, czy to będzie widać, tam jest taki podwójny zawias. I jak żeśmy to odgięli, teraz mamy więcej możliwości tutaj działania nad tym. E, zaczniemy najpierw od tego, że będziemy potrzebować e, te dynksy, ten i ten, jakoś tutaj wcieśnić. E, o, rzucić, zaginamy w taki sposób i następny w taki sposób. I oczywiście przód zaginamy tak, żeby dać pseudonamiastkę tego, jak wyglądała Arcee. Jedną tylko uwagę tutaj chciałbym nadmienić jeszcze, tak zanim zaczniemy. Te bolce tutaj, o, nie zawsze siedzą równo. Nie wiem, czy to będzie widać tutaj. O, to są takie bolce. I w niektórych wersjach one wyskoczyły i trzeba było to modyfikować, więc tutaj trzeba niestety uważać na te egzemplarze, zwłaszcza jak się kupuje. Trzeba sprawdzać. Nie wiem, jak działa tutaj odmienienie, jeżeli figurka będzie wadliwa, więc w Polsce, więc też trudno mi powiedzieć. I oryginalna wersja transformowała się tak, że to się obracało, podpinało w to miejsce. Hmm. Są takie dziurki i tu są takie bolce. O, tutaj jeden bolec, drugi bolec. I po prostu te bolce trzeba wsadzić w te dziurki.
Chociaż szczerze mówiąc, o, niestety to wyskakuje mi z tych bolców. Nie wiem czemu. W R C to jakoś w miarę działało, tutaj nie chce to działać, więc yy, no cóż, oryginalnie tak powinna wyglądać, bez konieczności, żeby była bez konieczności odpinania tego plecaka. No ale miała też taką skorupę żółwia. Darujemy sobie, odpuścimy, skoro i tak nie chce to się nam zadziałać, więc odepnijmy to. To jest taki klips, który jak się kliknie, to można wysunąć tą część. Natomiast z drugiej strony tego klipsu nie ma, wystarczy tylko użyć lekkiej siły i już deska poduszkowa w wersji R C, znaczy się tej, no Lifeline, gotowa. Mówię o tym deska, bo nawet oni to uważają, że to jest deska. Kawałek samochodu. Nie wiedzieli, co z tym zrobić. Zrobili z tego deskę. I teraz tak, sama figurka wygląda mniej więcej następująco. Jeszcze tutaj tylko dociągniemy o, w taki sposób i transformacja skończona. Postawimy na razie naszą figurkę, zobaczymy, jak będzie stała. Tak wygląda nasza R C. I teraz tutaj od razu mam takie, narzuca się teraz od razu jedno pytanie, czym ona różni się z oryginalną figurką, bo szczerze mówiąc, tak naprawdę to jest jedno i to samo. E, zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, ale najpierw będę chciał, żebyśmy jeszcze dodatkowo e, sprawdzili, jak nam się ona prezentuje, sprawdzimy artykulację i zaraz będziemy ją porównywać z oryginalną figurką. Tak mniej więcej wygląda. Bardzo mi się nie podoba, że dają tutaj szary. Nie wiem, po co to robią, przemaluję to na biały. Właściwie w ogóle się zastanawiam, żeby ją w jakiś sposób przemalować. W teorii planowałem zrobić z niej, przemalować ją na Elite jeden. Wiem, że Elita jeden wyszła z serii e, Netflixowej, zdaję sobie z tego sprawę. Niemniej jednak osobiście uważam, że e, no skoro już mam tą figurkę, no to nie będę kupował Elity jeden. Mimo że wolałbym właśnie zamiast niej Elitę jeden w tym ekskluzywie. Nie dali, więc no trudno. E, oczywiście no standardowo biały, biała godność, bo farby zbrakło. Mieli tylko tyle na pomalowanie przedniej części, ale tylnia to tak, no, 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 no. Nie no, koszty trzeba pamiętać, trzeba liczyć. Nie lubię bardzo, kiedy do figurki, do projektu figurki dostaje się e, makler. Albo gościu ten, który odpowiada za skarbnik, bo w tym momencie no widać, że wtedy są jakieś cięcia. Twarz e, bardzo ładnie pomalowana. No, zbliżaj się. Już się dostraja. O, twarz wygląda bardzo ładnie, nawet ją pomalowali w przeciwieństwie do R C. E, tutaj takie zielone pomalowali na zielono. E, korpus. E, korpus jest malowany, ta farba to jest pomalowane. Zresztą nawet chyba na kamerze widać. E, stawy oczywiście tutaj zielone, biały plastik, zielony, biały plastik. E, Yy, łuda, biały plastik, zielony plastik. Ogólnie to chyba tylko tutaj ma. No i te szare i zielone to też jest farba. E, no i jeszcze tutaj mamy trochę farby przy reflektorkach i przy, e, i przy tutaj ma maska, nie maska. Widać, że troszeczkę farby brakuje, ale przynajmniej pomalowali twarz, to już jest bardzo fajna sprawa. A i ciekawe właśnie, zauważyłem, dodali jej szminkę. Czyli znaczy się, że jakiś makijażyk ma. Arcee już nie mogli dać szminki. Tutaj dodali szminkę. Spoko, fajnie jest, mnie się podoba, niech będzie. Um, no i tak wygląda. Co do artykulacji tej figurki. Ręce byłyby trzysta sześćdziesiąt stopni, gdyby nie to. Tak, tak. Głowa. No to oczywiście staw chyba kulkowy albo i grzybkowy. Trudno powiedzieć, ale artykulacja, no to raczej sobie za wiele nie pokręcimy, a nie chcę za mocno, bo no jeszcze planuję do czegoś tej figurki wykorzystać tą. Oczywiście ręce, tak jak wcześniej wspomniałem, to oprócz tak, to jeszcze tak. Zginane w łokciu, ponad dziewięćdziesiąt stopni. Obracane, staw grzybkowy. Ręce, no to w tę stronę i w tę stronę. Swoją drogą bardzo mi się podoba e, to, że generalnie jak dają kręcone, znaczy ogólnie bardzo mi się podoba to, że dają tutaj ręce takie niezmoldowane razem w jeden kawałek plastiku. Wiem, że takie coś jest bardziej kruche, ale sprawia, że ręce wyglądają bardziej realistycznie, nawet jak broń trzymają. E, talia, no to się obraca. E, noga to i tak zrobi kopa. Można zrobić, no tutaj niestety ze względu na budowę łód, no szpagat to to za duży nie będzie. Staw grzybkowy w łudzie, nie tylko do transformacji. Podwójny staw w kolanie, co w sumie daje nam bardzo dobrą, o, przepraszam, nie tą stroną pokazałem. O, co daje nam w sumie bardzo dobre, yy, dobrą pozowalność. E, stopy, no to tak jak u Arcee. W tę mańkę pójdzie, w tę mańkę pójdzie i, i zrobi takie coś. Czyli artykulacja jest w miarę spoko. Nawet. Dajmy jej pistolet do łapy. Oj, przepraszam. Możliwości tutaj... O, dobra, to wrzucimy. Pistolet do łapy i postawimy ją. Niech sobie stoi. Tak wygląda. W sumie nawet stoi bardzo dobrze, nawet bez tych stóp, jeżeli byśmy chcieli te stopy e, uciąć w jakiś sposób, zmodyfikować, to to też nie byłoby problemu. E, natomiast teraz zobaczymy, jak ta figurka będzie się prezentowała z Arcee.
No i tutaj mamy jeszcze Arcee, oryginalną. No i jest obok Arcee. Jak widzimy, możemy sobie zaobserwować, to są takie same figurki. E, jedyna rzecz, no to tutaj w tej oryginalnej Arcee pomalowałem twarz. Nie wiem, czy to może dobrze widać, jest taka w miarę pomalowana, trochę przynajmniej się odróżnia, ten różowy. E, pomalowałem też również zadek. Troszeczkę z kolorami miałem problem z doborem. Na kamerze to widać, ale w zwykłym świetle dziennym nie aż tak bardzo. No i przemalowałem to, żeby nie było szare, bardziej mi się jakoś podobało. No i oczywiście światło tutaj. Tak mniej więcej wygląda. Natomiast jakie jest, jaka jest różnica między nią, nimi? Zobaczcie sami. No. To ta sama figurka. Trochę może zmodyfikowana pod względem kolorystycznym, ale i tylko pod kolorystycznym. Naklejki. Biały zadek. Dobra. Stawmy to. E, teraz porównajmy ją z innymi figurkami z tej serii. Może najpierw porównajmy ją z Ratchetem. E, gościem, który generalnie wyszedł w tej całej serii, dla którego właściwie cały ten zestaw kupiłem. Ratchet. Trochę przeze mnie zmodyfikowany minimalnie, pododawałem tutaj parę dynksów i pomalowałem gdzieniegdzie, w kilku miejscach, żeby wyglądał tak bardziej fajnie. Myślę jeszcze czasami, żeby mu tu naklejkę jeszcze do, do, dorzucić, ale to się zobaczy, jak czy jak, czy mam taki rozmiar. No i jeszcze porównajmy ją z wersją Deluxe, bo Ratchet co prawda jest Deluxem, ale jest troszeczkę większym Deluxem. Więc porównajmy, odsunę może deskę. O, tutaj jest taki tradycyjny Deluxe Hound. Może wezmę tutaj, o, ustawię w taki sposób. Może trochę przesunę nawet, o, żeby lepiej było widać. Deluxe Hound. E, porównajmy jeszcze to ze... No jeszcze powiedzmy może z figurką, e, jakiego tutaj mam, Starscreama. Też to jest akurat Voyager. Trochę się ukurzył. E, nawet trochę wezmę, spróbuję, może to... Chociaż przesunę trochę kawałek dalej, może będzie lepiej widoczne. No, jak możemy zaobserwować, no Starscream jest minimalnie większy od całej reszty, no i tak powinno być, Voyager powinien być większy od serii Deluxe. E, tak to mniej więcej wygląda wielkościowo. Jak widzimy, nie różni się niczym od innych Deluxów, e, więc zabiorę może.
I mamy naszą figurkę. No i tutaj teraz muszę dorzucić trochę swojej opinii na ten temat. Same pudełko, czyli cały ten pakiet wraz z Ratchetem, tak naprawdę, jeżeli jest bardzo fajny ze względu tak naprawdę tylko i wyłącznie na tego Ratcheta, któremu też dałem no, takie mieszane opinie. Niemniej jednak kupiłem to tak naprawdę ten pak tylko dla Ratcheta. Co do tej figurki, gdyby ona stała tradycyjnie sama na półce, czyli byłaby tak jak Arcee w jakimś pudełku, na pewno bym jej nie kupił. Za droga i po co mi druga taka sama. Eee, dzięki niej, dzięki że, temu, że mam ją, rozważam, żeby tej Elity jeden nie kupować, bo jeszcze trzecia wersja tej figurki, e, no nie, średnio mi się to podoba. Może być może poczekam na lepszy mold y, jakiejś żeńskiej wersji Arcee lub Elity jeden, bo mam głowę odpowiednią, więc po prostu tylko głowami pozamieniam. Więc jeszcze będę kombinował, może uda mi się zdobyć jakąś inną wersję tej figurki. A tą może bym przerobił jeszcze, tak myślę, na chromie albo na jakąś inną e, z Fembotów. Sam mold figurki mi się nawet bardzo podoba, bo w sumie jest to nawet i kobieta, przypomina takie trochę, ma kobiece kształty, biodra i tak dalej. Chociaż bardziej mnie zastanawia, po co u robotów kobiece kształty. No ale widać, twórcy zrobili tak, jak zrobili. Swoją drogą taki kawałek historii. Ogólnie sama Arcee tak naprawdę powstała tylko, była postacią, która pojawiła się po raz pierwszy w filmie, tym głównym filmie The Movie, Transformers. I co ciekawe, nie miała jeszcze wtedy figurki. Więc twórcy zaprojektowali ją, popatrzyli, bo wtedy w modzie były Gwiezdne Wojny, więc zaprojektowali głowę na bazie Lei. A figurka bardzo długo się nie pojawiała, ponieważ jeszcze wtedy były czasy, w którym no, faceci nie będą się bawić kobiecymi figurkami, bali się, że może to nie, to może się nie sprzedać, więc wtedy jeszcze Arcee nie było. Później, e, później generalnie wszystkie figurki zaczęły mieć te kobiece kształty. Nikt nie wyjaśnił, po co robotowi e, takie coś, ale, ale jest. Ogólnie, niestety przez te właśnie, przez kształt figurki, która musi być bardzo kobieca, e, poświęcono trochę transformacji. Jak widzicie, mamy wielką skorupę żółwia na plecach, e, a ta skorupka, która powinna być, to powinno być bardziej wcięte, jest trochę mniejsze, więc no niestety, no nie jest to, nie jest to taka idealna figurka. Natomiast jeżeli macie figurkę Arcee, to tej już w ogóle nie potrzebujecie, nie jest potrzebna. Co do Ratcheta, no inaczej chyba się tego nie da zdobyć, chyba że na rynku wtórnym gdzieś zobaczycie Państwo wersję Ratcheta samego, to się uda zdobyć. Ja kupiłem tylko dla Ratcheta, bo nie miałem Ratcheta w wersji Siege, a potrzebowałem Ratcheta do mojej kolekcji, więc kupiłem. Osobiście preferuję bardziej pakiet Ironhide Prowl, bo fajniejsze były. No niestety jest ta figurka. Czy jest to taka totalnie zła figurka? Nie, myślę, że nie. Plastikowo, no to o ile sama ta figurka tutaj sprawia wrażenie w miarę ciężkiego, przyzwoitego plastiku, o tyle te dynksy to już raczej widać, że no jakby to ująć, cały plastik przeszedł na figurkę, a to, to, to jest taka raczej zabudówka z tańszego plastiku. Mam wrażenie, że to jest takie bardziej cienkie. Słychać takie cienkie, cienki plastik. To już jest w ogóle przesada, to jest też tak cienki plastik. Ja wiem, że pewnie on jest wytrzymały, że Hasbro trochę się postarało i zrobiło, żeby to było bardziej wytrzymałe, ale te wszystkie klapki tutaj sprawia wrażenie naprawdę bardzo, ale to bardzo tandetnego plastiku. Niestety. Podobnie zresztą jak u Arcee, to tutaj też, e, tutaj też nie mogę za wiele wymagać, no bo jak to jest to samo, no to praktycznie tylko innego barwnika do plastiku nalali. Niemniej jednak no jest to trochę e, tandetne. A i przy okazji uważajcie też na ten bolec, bo potrafi wylatać i czasami może odpaść. Jest to trochę, no powiedziałbym, oszczędność plastiku tutaj wyszła. Może poczekam, może wyprodukują lepszą wersję Arcee. Oczywiście femboty cieszą się wielką popularnością. Mamy, mamy też bardzo Moonracer ostatnio powychodziło, powychodziło kilka wersji e, Elity jeden, wychodziła Chromia. W Combiner Warsach powychodziło cała masa tych właśnie żeńskich wersji robotów. Nie podobały mi się ze względu plecaków, no tutaj można ten plecak w miarę jakoś zminimalizować. Sama ta figurka, moja ocena trzy na dziesięć, szczerze mówiąc, ale tylko dlatego, że już mam Arcee. Gdybym nie miał Arcee, pewnie bym się tą figurką bardzo cieszył i przemalowywał już ją, kombinował jak przemalować na różowo, ale że mam, no to trzy na dziesięć. Tak naprawdę została dodana tylko po to, że musieli zrobić jakiegoś ekskluzywa droższego. Normalnie, jak byłby sam Ratchet, byłoby bardzo fajnie i ja bym nie narzekał, kupiłbym tylko Ratcheta, ale że musieli to sprzedać drożej, podejrzewam, że to po prostu był skok na kasę. I niestety dlatego ma te trzy na dziesięć ze względu na to, że po prostu no jest to skok na kasę, jakby nie patrzeć. Figurka jest bardzo fajna, ale mimo wszystko nie zasługuje, żeby na, tą, na taką cenę, w jaką ją tutaj dali. Jeżeli będziecie potrzebowali Ratcheta, to jest tylko dla osób, które naprawdę potrzebują e, skończyć swoją kolekcję i potrzebują mieć akurat Ratcheta z wersji Playline, no to niestety musicie kupić tą figurkę, no bo innego wyjścia na razie nie ma, chyba żeby się rozglądać na rynku wtórnym. Natomiast jeżeli macie już wersję Ratcheta z Siege'a, która pewnie jest tam teraz już będzie może tańsza nawet, e, To osobiście da-, polecałbym raczej darować sobie ten set. Ja kupiłem, bo niestety potrzebowałem. Natomiast szczerze nie mam jakichś tam wielkich wymagań co do tej figurki. No jest to jest, kupiłem, wydałem na nią kupę forsy, ale no musiałem mieć dla Ratcheta. Ona jest tylko takim dodatkiem, żeby usprawiedliwić cenę. A i tak człowiek czuje się naciągnięty. Tak więc trzy na dziesięć właśnie za próbę naciągnięcia mnie. Dobra. To tyle, jeśli chodzi o tą recenzję. Dajcie w komentarzach znać, czy Wam się podobało. Lajkiem w górę, jak Wam się nie podobało, no to tego dynksa w dół. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej jakichś filmików z takimi recenzjami lub z tym, co tam na przykład, na przykład posiadam w kolekcji, dajcie suba, będzie mi bardzo miło, to przynajmniej nie będę musiał aż tyle kont tworzyć, żeby sobie oglądalność podbić. Dajcie znać, co sądzicie. Pozdrawiam, do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!